A jakbym spróbował... Dwa pudła, dziękujemy. Stanę sobie na grobku.
You throw like you build spaceships.
O, ten jakby... Temu tak niewiele brakuje do tego, żeby spaść.
Exterminate.
Dobrze, przeciwnik pudłuje. Jakoś się jeszcze utrzymuje. Tam jest. Spróbujemy to zrobić taktycznie. Koniec taktyki! <laughs> Idealnie pomiędzy. To była pięknie wykonana robota. Po prostu prześlicznie. Cztery robale i cztery fejle, które kosztowały mnie porażkę w tej misji. A więc materiału do kampanii faili przybywa.
Là, là, le petit paquet.
Dobra, tym razem nie popełnić tego samego błędu. Jest. Jest. Dobrze, tym razem większość kosmitów wciąż siedzi na swoich latających statkach. Ściągnij ich stamtąd.
Prends ça!
O kurde! Nie wierzę, że to zrobiłem. Jak...
Feast your measly two earth eyes on this.
Ale... Ile ja razy jeszcze tą ognistą pięść sfejluję?
Red mud, how odd.
No ile można? Tam to najchętniej bym ten. W sumie co mi szkodzi? Na pewno coś mi szkodzi, ale... No ale co mi szkodzi? Kurde.
À poil joué. Oh, la vengeance, la vengeance!
Aha, on ma rakietę samonaprowadzającą. To mi szkodzi. No kurde.
O Jezu! Jaki głupi wiatr! Głupi wiatr!
Oh, pas chaud, là?
No, ten już nie spudłuje.
Eat my three fingers.
Nie, to nie ma sensu. Trzecia p- Muszę się ogarnąć. To w końcu ostatnia misja. A na razie robię błąd po błędzie po błędzie. Jakbym się nauczył tej, z tej liny skorzystać. Tak boję się z tej liny skorzystać. Jeszcze teraz nie spojrzałem na wiatr. Trochę się tu pomęczymy.
Et zou! Wouhou! Viens là, le petit paquet! Et zou! Et zou! Et zou!
Nie. Znowu spartoliłem.
Tu le fais exprès, là! Exterminate.
O. No.
Toi, ce soir, tu vas pleurer!
Bez jajec. Jakoś może dolecisz.
Oh, la vengeance, la vengeance!
Pięknie prawie. Niewiele brakowało, abym go z tamtego spotka strącił.
Feast your measly two earth eyes on this.
Gdzie poleci?
Rentre chez ta mère!
Pudło. Nie jestem pewien co do wiatru. Hmm. Dawaj, traf go! No kurde. Gdzie ty ten pocisk wysyłasz? Jak to dobrze, że to on akurat użył tego pocisku. Dobra, tym idziemy po, idziemy po amunicję.
À toi de jouer.
Dobra, przeciwnik już drugiego pocisku samonaprowadzającego nie ma.
Exterminate.
O, ten mi obrzuca parłę i... Nie. Żyj. Żyj, parłowo!
Ouais, ce soir, tu vas pleurer.
No, dużo życia nie stracił. Gorzej z gruntem pod jego nogami. Ale co mam zrobić z tym? Dobra, pocisk za pocisk. Albo? Albo? Tylko że wiatr jest. Kurde, w złą stronę wiatr jest. O, ale wysoko poleciał.
Why didn't we bring our own zappers along?
Jeszcze jedna bazuka i może uda mi się go strącić do... O.